Niedawno wpadł mi do głowy pomysł na e, małą karcianeczkę, taką na około dziesięć minut grania. No i żeby nie podzieliła losu moich innych pomysłów, czyli nie, nie wylądowała w szufladzie, prawdopodobnie na zawsze, to pomyślałem sobie, że, że będę nagrywać filmiki i będę je wrzucał na YouTube'a, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak wygląda taki proces powstawania gry w moim przypadku. Pamiętajcie, że jestem totalnym amatorem. Nie mam pojęcia, czy ja to robię dobrze, czy to robię źle, czy, czy odkrywam koło na nowo, czy, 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 czy jakieś rozwiązania są stare, już nieaktualne. Nie wiem, nie mam pojęcia. Słuchajcie, po prostu robię to tak, jak ja uważam i, i tak wam to będę pokazywał. I teraz wam pokażę, e, jak działa ta główna mechanika, czyli zrobię sobie kilka rozdań. Nie będę mówił nic o zasadach póki co. O tym wszystkim dowiecie się w kolejnym filmiku. O tym co, jak i dlaczego i jakie są moje główne założenia. Teraz tylko zagram sobie z pięć sześć rozdań, żebyście mogli sobie tam zobaczyć, wyciągnąć jakieś wnioski. Możecie to skomentować. Sekcja komentarzy jest do waszej dyspozycji. Zagram na dwie ręce, gracz A, po prawej gracz B. Przygotujmy ich. Pamiętajcie, że to, co widzicie teraz, to to jest, to, to jest początek, to jest sam początek. To jest taka moja baza wyjściowa, żeby sprawdzić, jak, jak to działa, jak działa to, co sobie tam wymyśliłem. A to później będzie zmieniane, modyfikowane, będzie obudowywane, będą dodawane inne elementy. Finalnie zobaczymy, jak to wyjdzie. Ok, dobrze, zacznijmy od gracza A. Jak widać, trzeba rozwiązywać zadania, tak? Mamy tutaj liczby i trzeba rozwiązywać zadania. Ok, no i będzie, już widzę, że będzie trudno. No ale dobrze, zrobimy tak i dobieramy kartę. Teraz kolej na gracza B. Mm, zrobię takie coś. Kolej na gracza A. No nie ma lekko. Nie ma lekko. Niestety. Kolej na gracza B. Powiedzmy, że zrobię to w taki sposób. Tutaj. Teraz znowu gracz A.
No i jest szansa, że się uda graczowi A rozwiązać zadanie. Teraz gracz B. O proszę, jeden plus cztery, jeden dodać cztery to jest pięć, czyli spełniliśmy warunek zadania. Użyte karty liczb odrzucam. Zadanie ląduje u mnie tutaj sobie z boczku jako rozwiązane. Gracz B dostaje nowe zadanie, dobiera kartę na rękę i kolejna gracza A. Tego zadania już mi się nie uda rozwiązać, ale to nic. Tutaj jest szansa. Kolejna gracza A. No dobrze, zrobimy takie coś. X to jest tak zwany, to jest taki joker. On zastępuje dowolną liczbę wskazaną przeze mnie. W tym przypadku powiedzmy, że to będzie trójka. Czyli dwa dodać trzy jest pięć, pięć jest mniejsze od ośmiu. Warunek zadania spełniony. Drugie zadanie rozwiązane przez gracza B. Dostaje kolejne i dobiera kartę na rękę. I kolejna gracza A. Tutaj potrzebowałbym teraz czwórki albo X-a. Nie mam nic z tego. Dobrze, zrobimy to. Tutaj niestety się nie udało wykonać zadania, więc zostaje spalone. Odwracam je na drugą stronę, kładę sobie z boczku. Gracz A dostaje kolejne zadanie i dobiera kartę. I teraz kolejna gracza B. Hmm, no dobrze, takie coś. No nie ma lekko. Gracz A. Zróbmy takie coś. Znowu gracz B. Hmm, hmm, hmm. No i słabiutko, słabiutko. Dobrze, no i dobrze, na tym skończę. Tak to wygląda. Mniej więcej wiecie, jak to będzie finalnie działało. Na tym się będzie opierała cała gra, na tym, co teraz widzieliście. I zapraszam na kolejny filmik, który już niebawem.